No i ostatni etap, który jest częściowo zrealizowany, to jest zrobienie przepławek w taki sposób, żeby nie trzeba było wysiadać z kajaka, żeby z jeziora przepłynąć. W tym roku jest to niemożliwe, dlatego że jest bardzo niski poziom wody, jest niedobór wody w ogóle w jeziorze i ta woda płynie bardzo, bardzo powoli. Jest jedno miejsce, gdzie możliwe, że trzeba będzie wysiąść z kajaka, to jest przy największym spadzie, jaki jest od mostku przy spichlerzu jakieś 50 metrów. Tam możliwe, że trzeba będzie wysiadać z kajaka, bo jest po prostu mały poziom wody. Przepławka jedna jest tak, że przepłyniemy nią, zobaczycie, że to niczym nie przeszkadza, że możemy po prostu przepłynąć. No i popłyniemy na jedną z pierwszych bindug, które od przyszłego roku będziemy chcieli zagospodarowywać. Ta binduga jest jeszcze w granicach administracyjnych miasta, więc tutaj ją na pewno zagospodarujemy, a pozostałe postaramy się dogadać z gminą, tak żeby około 10 pól biwakowych takich na szlaku pętli szczecineckiej powstało.